W najbliższy weekend zielonogórscy harcerze organizują taki specjalny rajd. Jakie są atrakcje tego rajdu i na czym on polega?
No przede wszystkim to jest rajd, który w zamyśle miał spotkać wszystkich skautów z całego świata w jednym miejscu. Nie da się tego zrobić fizycznie, więc ktoś 12 lat temu wpadł na pomysł, żeby wszystkich skautów jednego dnia na całym świecie zaprosić na wspólną wędrówkę. No i to jest właśnie taka forma spotkania się w jednym miejscu, w cudzysłowie rzecz biorąc, gdzie skauci właśnie 12 maja na całym świecie wyruszają na wędrówkę. No i my już piąty rok z rzędu w naszym hufcu organizujemy taki rajd. W tym roku otworzyliśmy go również dla mieszkańców miasta Zielona Góra. I podzielony jest on na trzy trasy. Trasę krótką, zuchową dla takich najmłodszych harcerzy, najmłodszych uczestników, ona jest 6-kilometrowa. Trasa harcerska i starszoharcerska, czyli dla takich uczniów od powiedzmy sobie klasy czwartej do gimnazjum. No i ona liczy 20 kilometrów. I trasa wędrownicza, czyli już dla takich zaprawionych wędrowników, ona liczy 35 kilometrów.
Ciężko właśnie, ciężko po Zielonej Górze chyba takie odległości przemierzać, więc domyślam się, że gdzieś w okolicach naszego miasta ta wędrówka będzie się odbywać.
Dokładnie tak. Wędrówka odbywa się w okolicach Zielonej Góry, lasami, bo chcemy też przede wszystkim w tym roku bardzo mocno spopularyzować region ziemi lubuskiej. Uczestnicy jako zadanie przedrajdowe mają też przedstawić poszczególne sfery ziemi lubuskiej, chociażby przyrodę, historię, ciekawe postaci. I to będą przedstawiać podczas prezentacji wieczorem, jak już wszyscy zejdą do bazy. No właśnie, tak? Bazę mamy w tym roku w Ochli, więc trudno powiedzieć, żeby 35 km z Zielonej Góry w linii prostej iść do Ochli. Trasa wiedzie przez lasy, między innymi harcerze po drodze zwiedzają muzeum w Świdnicy, skansen w Ochli, muzeum w Drzonowie, wchodzą na wieżę Bismarcka, więc przy okazji jest dużo takich atrakcji, które być może na co dzień, których na co dzień ludzie nie odwiedzają, a my staramy się je pokazać, no i przy okazji właśnie zapromować to, co mamy na tej ziemi lubuskiej naprawdę wartościowego.
Czy da się jeszcze jakoś do was przyłączyć do czasu tej soboty?
Niestety termin minął 6 maja, więc no na tegoroczny JOT już niestety nie, ale oczywiście zapraszamy bardzo serdecznie na przyszłoroczny JOT. Wszystkie informacje a propos takich imprez, które będą otwarte dla mieszkańców Zielonej Góry, a takich staramy się w najbliższym czasie zrobić jednak mimo wszystko kilka, będą pojawiać się na naszej stronie internetowej Hufca Zielona Góra, zielonagora.zhp.pl. No i zachęcamy jak najbardziej do odwiedzania tej strony, do tego, żeby na nią wchodzić i sprawdzać wszystkie poszczególne rzeczy, co się dzieje w hufcu i śledzić też na bieżąco, co harcerze robią na co dzień.